Dzień dobry, witam się z Wami na kanale Bujdo Beauty i zapraszam Was dzisiaj na vloga, vloga z pracy. Mamy co prawda piątek, ale postanowiłam vloga zacząć trochę wcześniej, bo nie wiem, czy mi się uda jutro nagrać tyle materiału, ile bym chciała Wam pokazać. Dlatego prawdopodobnie to będzie łączone z dwóch dni zabiegowych. Co Wam pokażę, to się okaże, bo jeszcze nie patrzyłam w kalendarz, ale wydaje mi się, że będzie dla Was ciekawie.
I can't see the end, but we'll see it through.
A dzisiaj chciałam Wam dać taki pomysł na wzbogacenie swojej oferty w gabinecie. To co prawda nie jest wzbogacenie oferty zabiegowej, ale chciałam Wam pokazać, że fajnie można też swoje klientki rozpieszczać. Jak wiecie, ja rozpisuję swoim klientkom beauty plany na pierwszej wizycie, do trzech dni wysyłam taką rozpiskę i yy, zauważyłam, że czasami ta rozpiska... Yy, czasami klientki po prostu piszą do mnie: hej Ola, czy to jest to serum, czy to jest to ten krem i tak dalej. Gdzieś tam z kilku stron trzeba czasami coś zamówić, Estgen w ogóle jest niedostępny, więc i tak klientki muszą do mnie podjechać i proponuję od teraz po prostu taką opcję, że ja mogę się tym wszystkim zająć. Jakby tworzę taki full box, gdzie już mamy wszystkie kosmetyki rozpisane w pielęgnacji. Tutaj akurat mamy pielęgnację do skóry trądzikowej, więc krem, boże, żel z kwasem azelainowym z Dermomediki, mamy nawilżające, ale nie obciążające serum z niacynamidem. Mamy też na wieczór krem z niacynamidem i z kwasem traneksamowym, który świetnie działa na przebarwienia pozapalne, a także skwalan, który cudownie nawilża naszą skórę. Mamy oczywiście tonik, który właściwie rozpisuję każdej mojej klientce, bo jest cudowny i pakuję to w takiej torebeczce. Klientka czuje się tak, jakby dostała prezent, więc to jest mega ułatwienie i dla klienta, i dla nas, bo po prostu no nie musimy tam wiecznie, wiecie, w tych wiadomościach wertować i odpisywać, czy to to, czy to nie tamto, więc, więc taka fajna opcja. A jeśli ktoś do mnie przychodzi spontanicznie, żeby coś kupić, to po prostu pakuję to w takie torebeczki, można kupić wtedy. Także taki pomysł ode mnie. Co o tym sądzicie? Nie wiem, jak u Was w gabinetach, ale u mnie jeszcze nie tyle co zima, ale raczej święta. Muszę się tego pozbyć i kupiłam coś takiego, zresztą zaraz sami zobaczycie, nie wiem, czy tego nie zdejmę, ale mam ochotę wprowadzić tutaj takiego... Nie, mam ochotę po prostu wprowadzić tutaj jakąś świeżość. Generalnie chciałabym już coś zmienić z tą ścianą, ale nie chcę też kombinować nie wiadomo jak, bo właściwie rok temu tutaj był remont, także muszę się jeszcze powstrzymać. Ale chciałam właśnie, żeby było tutaj trochę więcej takiej świeżości, zieleni, więc zaraz zobaczymy, czy coś z tego będzie. <laughs> Jeśli to oglądacie, to prawdopodobnie to zostawiłam. Jeśli tego nie ma, to, to tego nie widzicie. Wow, <laughs> Bujdo, wymyśliłaś.
Dobra, pokazuję Wam, żeby nie było, nie będę tego usuwać, e, ale raczej to ściągnę. Wiecie co? Bo jak patrzę tak na to z bliska, to jak Cię mogę, ale jak tak sobie to jeszcze skomponuję z tym żywym kwiatkiem, to nie, to mi się to nie podoba, także damy to gdzieś indziej. Dobra, na razie mam tak, że mi się to podoba. Yy... Znaczy, powiem tak, trochę, mi, trochę jest widoczna ta sztuczność, no bo ja wiadomo, że to są plastikowe yy, kwiaty. I przez to, że tutaj mam tego naturalnego, to gdzieś tak widzę, że to jednak jest sztuczne. Natomiast, hmm, no jak sądzicie, no chyba nie jest najgorzej, nie? Jeszcze chcę sobie te lampki zapalić, bo już mi się bateria skończyła, także... A jeszcze jak tutaj jestem, to Wam polecę taki fajny zapach, chociaż zapachy to tak wiecie, każdy ma swoje. Natomiast jak ja tutaj kupuję do gabinetu, to lubię te z Zary. Cudownie pachną. Ja mam tutaj naprawdę malutkie pomieszczenie, więc szczerze mówiąc, jak mnie nie ma, a nie ma mnie czasami po cztery dni tutaj, to ja sobie to zamykam, bo po pierwsze, no szkoda tego, żeby to się ulatniało, jak tutaj nikogo nie ma, a po drugie, no jakbym tu weszła po tych czterech dniach, to bym się tutaj chyba udusiła, więc u mnie takie małe, małe, mała pojemność spokojnie wystarcza, nawet i na dwa miesiące. A ten zapach mi się bardzo podoba. Ja nie lubię takich słodkich, ja lubię takie, jakby to powiedzieć, takie bardziej jak takie um, ścięte kwiaty, o, coś takiego. Albo takie właśnie kościelne, <laughs> jeśli wiecie, o co mi chodzi. No nie wiem, takie po prostu mm, niezbyt kobiece, może nawet trochę męskie. Czasami jak wchodzicie do Massimo Dutti, o Jezu, jak tam pięknie pachnie, no to zawsze się zastanawiam, co to za zapach i podobnego szukam. I znalazłam kiedyś w Zarze bardzo podobny, Zara Home, i mam go w łazience, ale zapomniałam, jak pachnie, więc jak mi się przypomni, to Wam, jak sprawdzę, to Wam napiszę. O, tak. No, także mm, może mi nie piszcie, co o tym myślicie, bo może mi napiszecie, że tutaj wieś tańczy i śpiewa, a mi się to podoba nawet. Także <laughs> idę się przebrać, bo już czas. Napisałam właśnie do Igora, do mojego męża, co myśli o tych liściach, czy spoko, czy wiocha. Jestem ciekawa, co napisze.
No i dzień zabiegowy zaczynam sobie od henny pudrowej z geometrią. Wykonuję też regulację brwi, a następnie usuwam owłosienie, czyli wąsik, głównie bródka woskiem. Tak więc widzicie, zaczynamy dosyć delikatnie, żadnej igły jeszcze, choć nie są to zabiegi, które wykonuję jakoś w bardzo dużej ilości.
Ja już jestem po pierwszym zabiegu, właśnie nie pamiętałam, kto dzisiaj do mnie przychodzi jako pierwszy. Przepraszam, ale muszę sobie wziąć szklaneczkę wody, bo po prostu nic dzisiaj nie piję. Brawo ja. Przyszła do mnie właśnie moja stała klientka, która co tydzień, znaczy co tydzień, <laughs> przychodzi do mnie właściwie dwa razy w miesiącu. Jeden raz robimy sobie właśnie hennę pudrową, robimy depilację, wąsik, brwi, tutaj bródka, a później za tydzień przychodzi na zabiegi, więc tak to wygląda. Ja generalnie staram się już nie zapisywać klientek na samą hennę czy na samą laminację brwi, Raczej po prostu, jeśli moje stałe klientki do mnie przychodzą i chcą coś mieć takiego zrobione, to jak najbardziej. Chociaż ja akurat nie lubię łączyć zabiegu na przykład henny z jakimś chociażby oczyszczaniem wodorowym, bo już raz mi się tak zdarzyło, że się dałam namówić i później wyszły zielone brwi. Justyna, jeśli to oglądasz, to pozdrawiam Cię serdecznie. <laughs> Także no, przy zabiegach z tą henną to ostrożnie, bo może faktycznie wyjść taka wybuchowa mieszanka. Dobra, posprzątam sobie tutaj te wszystkie woski i inne takie rzeczy i zaraz zaczynam kolejny zabieg. Nie wiem co. Nie wiem. Z takich nowości to chciałam Wam powiedzieć jeszcze, że zaszalałam i kupiłam sobie tego Dysona do włosów. Dyson Airwrap Long bodajże. I jakiś czas temu sobie właśnie użyłam pierwszy raz i zrobiłam sobie loki. I one wyszły faktycznie fajnie, ale zrobiłam je, robiłam je tak długo, słuchajcie, robiłam je pół godziny. I mi się wydawało, że jak ja sobie kupię takie super, hiper urządzenie, to po prostu te loki się zrobią same. A naprawdę męczyłam się z nimi pół godziny. Pewnie przez to, że mam dłuższe włosy, mam ich trochę więcej, więc faktycznie tam było dużo roboty. No i też ten efekt był cudowny, ale zaraz po zrobieniu. Robiłam to wieczorem, więc, bo już się nie mogłam doczekać. I jak rano wstałam, to, to były już o połowę mniej, jakby takie, wiecie, objętościowo. A w ciągu dnia już one się całkowicie prawie że rozprostowały. Dzisiaj sobie je wyciągnęłam na szczotce i grzywka była cudownie wyciągnięta na szczotce, ale też mi trochę oklapła. Ale też tą grzywkę już mam strasznie długą, więc ona nie ma prawa się raczej trzymać. I mam takie mieszane uczucia. Nie wiem, czy to po prostu nie jest urządzenie dla mnie, czy jeszcze po prostu nie rozgryzłam go, bo opinie w internecie są podzielone. Niektórzy kochają, inni nienawidzą. Na TikToku oczywiście wszyscy robią piękne fryzury, ale gdybym ja takiego TikToka nagrała i pokazała, jak te loki wyglądają zaraz po, no to też by ktoś powiedział, wow, ale super, nie? Ale czy one się tak długo trzymają? No nie działa to tak jak lokówka, niestety nie działa. Mm, szkoda, <laughs> myślałam, że tak to będzie wyglądać. Jeśli to rozgryzę, to nagram film. Znaczy tak czy siak nagram film, żeby wydać Wam taką szczerą recenzję, czy, czy to urządzenie mi się sprawdza, czy nie, to i tak nagram. Ale potrzebuję trochę czasu, żeby się w ogóle nauczyć to robić, bo też nie chcę nagrać filmu, zrobić źle i ktoś mi napisze, ej, bo Ci nie wychodzi, bo robisz źle. Także muszę to sobie jeszcze dograć. Dobra, zaraz zaczynam zabieg, już wiem co. Znaczy wiem co, mam klientkę, która u mnie była ostatnio, no jakieś grubo ponad pół roku temu, więc nie wiem, co dzisiaj będziemy robić. Eee, <laughs> Ola mi właśnie pisała, że się postarzała, więc musimy tutaj dzisiaj reanimować, słuchajcie, no.
No i moja klientka przyszła do mnie po dłuższej nieobecności. Zauważyłam, że skóra była troszeczkę przesuszona, więc zdecydowałam się dzisiaj na zabieg z Estgena z żywą maską, więc zaczynam sobie oczywiście od dokładnego demakijażu. Zdecydowałam się jeszcze na wykonanie peelingu kawitacyjnego. Peeling kawitacyjny jest bardzo delikatny, więc jeżeli mamy troszeczkę suchą skórę, a jednak chcemy ją przygotować do zabiegu, to peeling kawitacyjny sprawdza się świetnie. Następnie wykonałam Forezę na żelu aktywnym z Estgena, który przywraca homeostazę w skórze. No i jak widzicie, tutaj mamy żywą maskę z bakteriami kwasu mlekowego, które uaktywniają się dopiero w momencie kontaktu ze skórą. Jest to dosyć tłusty preparat, ale zobaczcie, jak cudownie wygląda skóra po takim zabiegu. Moja kolejna klientka przyszła na zabieg bankietowy, więc wykonujemy sobie również zabieg Estgenem i mamy tutaj aktywny płat kosmetyczny. Wcześniej wykonywałam też kawitację, a także aktywne enzymy, więc mamy takie podwójne złuszczenie naskórka. To jest moja stała klientka, więc ja mogłam sobie na to pozwolić. Wykonałam też sonoforezę z aktywną ampułką, a następnie nakładam właśnie ten aktywny płat kosmetyczny, który posiada między innymi w składzie takie peptydy biomimetyczne, więc dokładnie nakładam tą maskę, tak aby utworzyć taką siateczkę na skórze. W tym momencie, jak już mamy tą maskę na twarzy, to nie powinnyśmy mówić, nie powinnyśmy się ruszać, bo właśnie ma się wytworzyć taka siatka na twarzy. Maskę zostawiam sobie na około dwadzieścia minut i w tym czasie jeszcze wykonuję delikatny masaż skóry głowy, a także szyi. Więc moja klientka, mam nadzieję, że czuła się bardzo zaopiekowana. Jest to bardzo relaksujący i oczywiście skuteczny zabieg na twarz.
No, ja już skończyłam pracę. Dzisiaj trzy klientki, jutro cztery. Chyba wy-, wystarczająco dużo materiału nagrałam do dzisiejszego vloga. Jeszcze chciałam Wam na koniec powiedzieć, że ostatnio mam jakąś taką zajawkę na takie oleje bardzo zdrowe, które świetnie wpływają na skórę, na włosy, na paznokcie, na nasze samopoczucie. Poczytajcie sobie o właściwościach na przykład oleju z ogórecznika, oleju z wiesiołka, olej z czarnej porzeczki. Bardzo dobre oleje, bardzo duża zawartość kwasu gamma linolo, li, no wiedziałam, że tego nie powiem, gamma linolonowego, linolenowego. Napiszę Wam, wybaczcie mi, ale no, trochę mi się to myli z, z różnymi innymi rzeczami na lino. Więc tak, są to bardzo dobrej jakości oleje i jak sobie tak szukam na różnych stronach w internecie, to naprawdę dosyć drogo to wychodzi, bo za butelkę dwieście pięćdziesiąt mililitrów można zapłacić nawet dwieście siedem, nie, nawet sto siedemdziesiąt złotych, tak? I tak sobie wpadłam na taki pomysł, ja mam takie zawsze spontaniczne pomysły, ciekawe kiedy mi to przejdzie, że kupię sobie taką, yy, takie urządzenie do tłoczenia olei na zimno. I wychodzi na to, że z takiego kilograma ogórecznika zrobiłabym dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju. I czyli to kosztowałoby wtedy dziewięćdziesiąt złotych za sam materiał, jakby, tak, za sam ten nasiona z ogórecznika.
I jakby w dłuższym czasie, bo powinno się taką łyżkę oleju pić codziennie, to wydaje mi się, że taka maszynka by się zwróciła. Także jak tylko y, ten pomysł wdrożę w życie, y, to y, chyba będę sobie sama takie oleje tłoczyć. Zresztą ja lubię takie rzeczy robić. Czy to właśnie olej lniany sobie zrobię, taki na świeżo. Zresztą dużo się mówi o tym, że ten olej nie powinien być też, y, wiecie, przechowywany zbyt długo po otwarciu. Raczej powinno się go dość szybko wypić, więc kupowanie jakichś dużych butelek litrowych trochę mija się z celem. Więc taki mam pomysł. Chciałam się z tym z Wami podzielić, bo wiem, że lubicie takie różne ciekawostki z mojego dziwnego świata. W ogóle miałam się z Wami już żegnać, ale stwierdziłam, że skończyłam pół godzinki wcześniej i nałożę sobie kwas. No i oczywiście muszę się z Wami podzielić tym doświadczeniem, także zaraz Wam się tutaj pokażę bez makijażu przed i pokażę Wam się też po. Kwas glikolowy czterdziestoprocentowy naprawdę jest no, dosyć silnie złuszczający, też w zależności od naszej skóry, ale ja raczej po nim się zawsze łuszczyłam, chociaż już bardzo długo go nie robiłam. To jest kwas z Purles, Purlesa, Purle się ponoć mówi. I ogólnie kwas glikolowy ma bardzo małą cząsteczkę, więc on szybko przenika do skóry właściwej. Może trochę podrażniać y, naczynia krwionośne, więc na pewno nie jest polecany przy cerach y, z trądzikiem różowatym też w ogóle, ale u cer y, naczyniowych. Natomiast jest on silnie przeciwstarzeniowy, także no, jak lecieć to na grubo, tak? No niewiarygodne, że leżę sobie tutaj teraz jak każda moja klientka. Już wiem, że trochę ten fotel jest niewygodny, także proszę mi zawsze mówić, jak Wam coś, no przynajmniej dla mnie jest niewygodny. Jakby za bardzo to w lędźwiach odczuwam. O, teraz, no może trochę, o, teraz jest super. No więc tak, kto mi teraz zrobi zabieg? No będę musiała to sobie zrobić sama, ale ja jestem Zosia Samosia i chyba w sumie nawet lubię sobie te zabiegi robić sama, sobie tak trochę pokombinować, a jak sobie zrobię krzywdę, to mogę mieć tylko pretensje do siebie. No, więc zmyłam właśnie makijaż i nakładam kwas. Pokażę Wam się zaraz po nałożeniu kwasu i zobaczymy, jak długo wytrzymam, bo on piecze cholernie. No, może nie tak, nie tak mocno jak trójchlorooctowy, ale no, daje czadu. No i tutaj producent pisze, że nakładamy na trzy do siedmiu minut. Ja na pewno siedmiu minut nie wytrzymam, zresztą ja już wiem, że po siedmiu minutach to już z mojej twarzy za wiele nie zostanie. Także sp- spróbuję trzy minuty, a jak nie dam rady, to yy, no ściągam trochę szybciej, tak? Ja sobie nakładam akurat gazikiem, tam jest napisane, żeby szybko go nakładać. piętnaście dwadzieścia sekund to powinno zająć. Pamiętajcie, znaczy pamiętajcie, raczej nie róbcie sobie takich zabiegów w domu, ale yy, uważać na usta, na oczy. Pod oczy w ogóle sobie tego nie nakładam, bo ta okolica nie wymaga złuszczania. Yy, tam raczej lecimy z mezoterapią.
A pod oczy na przykład można nałożyć sobie kwas mlekowy, laktobionowy, ferulowy, jak najbardziej. Ja akurat no, lubię, lubię sobie nakładać gazikiem, nie pędzelkiem, robię to trochę szybciej. Dobra. Producent pisze, że powinno być lekkie uczucie mrowienia. No, dobra, tutaj miałam nie nakładać, to jest właśnie za szybko. Tutaj też nie nakładajcie. O jejciu, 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 dzieje się, słuchajcie, już czuję. Dobra, widzicie? Już tutaj zaczerwienienia się robią delikatne. Okej. Zaraz mi ręka odpadnie. Dobra, patrzę, muszę spojrzeć na zegarek, także zaraz do Was wracam. Dobra, minęły trzy minuty i słuchajcie, mm, myślałam, że będzie gorzej. Nawet mi przez myśl przeszło, żeby dołożyć drugą warstwę, ale nie, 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 nie robię tego. Jakby to Wam opisać, jakie to jest uczucie? To nie jest tak, przynajmniej przy tym kwasie, że jest uczucie takiego palenia, tak jakby faktycznie Wam ktoś jakiś kwas wylał na twarz, wysoko stężony. Tylko to jest takie uczucie, żebyście miały ochotę się zadrapać. O Jezus, jak sobie o tym pomyślę, to mam wrażenie, że coś mi chodzi po twarzy i mam ochotę wyjąć te pazury i tak... Ale nie, tak słuchajcie, nie robimy. Mm, wytrzymam jeszcze dwie minutki. No i ja już mam kwas zneutralizowany, stonizowany. Jak widzicie, moja skóra nie wygląda jakoś tragicznie. Widzę tylko w jednym miejscu. W tym miejscu jakoś skóra mocniej zareagowała. Ja pamiętam, że jakiś czas temu robiłam sobie retinol. To było ponad miesiąc temu i też w tym miejscu mocno mi skóra zareagowała. Więc mam wrażenie, że ona się tutaj jeszcze nie zagoiła. Hmm. No pewnie tutaj będzie, yy, będzie ślad. W sensie jutro jak wstanę, to będzie to może być trochę takie nie tyle zaczerwienione, ale takie nawet troszeczkę zabrązowione. Być może za kilka dni zrobi się z tego strupek. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać, ale na reszcie twarzy jest wszystko w porządku. Także mm, być może gdybyście sobie coś zrobiły tak gdzieś na własną rękę w domu, zaryzykowały, to takie coś mogłoby Was trochę przestraszyć, bo to faktycznie widać, że ta skóra mocno zeszła. Ona piecze. Yy, także dziewczyny, naprawdę ostrożnie, bo kwasy są nieprzewidywalne i może być niestety kuku. W sensie, no wiadomo, że trzeba to, o to później dbać odpowiednio. No dobrze, w takiej pozycji się z Wami żegnam w dzisiejszym vlogu. No pewnie za dwa dni zacznie się robić taka skorupka na twarzy, po trzech dniach ta skóra zacznie może troszeczkę już tak wiecie pękać, pewnie tutaj w tej okolicy pojawią się jakieś takie drobne skórki, które będą się złuszczać, no i zapewne za tydzień już będzie ta skóra po prostu dobrze wyglądać, także miłego dnia, wieczoru, zależy kiedy tego oglądacie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!